Yo, siemano, z tej strony Boryl i witam was serdecznie na moim odcinku, na moim kanale. I właśnie dzisiaj będzie ogłoszenie. Właśnie dzisiaj będzie ogłoszenie na tym kanale. E, dzisiaj robię live. Dzisiaj robię live o trzynastej trzydzieści. Wpadajcie. Dzisiaj jest trzynasta dziesięć jest, za dwadzieścia minut robię live. Niedziela, dwudziestego szóstego stycznia. To ludzie, wpadajcie na live, bo będzie się działo. Będziemy grali w Brawl Stars. Będę, zapra- będę zapraszał do znajomych. No, będzie tam... Będę tam mówił inne rzeczy, jak z tym Paysafe Card. No i jeszcze inne rzeczy to powiem na tym live'ie. To wpadajcie trzynasta trzydzieści równo. Live'a zaczynam. Jest, mówię, trzynasta dziesięć w tym, w tym dniu, dwudziestego szóstego stycznia. trzynasta dziesięć. trzynasta dziesięć jest, ludzie. To za dwadzieścia minut, za dwadzieścia minut, ludzie, robię live'a. No i robię live'a, pamiętajcie, trzynasta trzydzieści. Wbijajcie na live'a, będzie się bardzo działo. Takie filmiki ludzi, taki live będzie, że to uch. To wpadajcie na live'a, ja tam z wami się widzę o trzynastej równo trzydzieści. Napiszcie w komen-, napiszcie tam na czacie live'a, ja z odcinka, a wam, a wam przypnę serduszko w-, na tym odcinku, to padajcie i napiszcie w komentarzu, ja będę na live'ie, to przypnę wam serce, serduszko. No i dajcie łapkę w górę, będzie miło, będzie lepszy live, no i tak. Dzisiaj będzie live, o, na noc będzie live o dwudziestej, no około dziewiętnasta, coś tam, no około dwudziestej i teraz o trzynastej trzydzieści równo. Wpadajcie na kanał Boryl trzydzieści pięć, pokażę wam, pokażę wam Boryl trzydzieści pięć.
To jest mój ludzie kanał. To jest mój ludzie kanał i ja, ludzie, zrobię live'a. Macie tu teraz Boryl trzydzieści pięć dwadzieścia siedem subskrypcji. To zasubskrybujcie ten kanał, kliknijcie ten czerwony przycisk subskrybuj tam na dole, żeby nie przegapić live'a o trzynastej trzydzieści. Wpadajcie na live. Mam nagrywarkę, wszystko jest, to ludzie, będzie się działo. No i równo trzynasta trzydzieści zasubskrybujcie kanał, żeby, mówię, nie przegapić tego live'a o trzynastej trzydzieści. Wbijajcie. Ja na was tam czekam. Do zobaczenia. Ja już się będę z wami powoli żegnał. Do zobaczenia. Eleczko i pół.